Już dziś startują 40. Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym. Warto więc przyjrzeć się miejscu, w którym zostanie rozegrany kolejny światowy czempionat. Falun to niewielkie, acz urokliwe miasto liczące sobie nieco ponad 36 tysięcy mieszkańców. Co ciekawe, mistrzostwa zagoszczą w tym miejscu już po raz czwarty. Celem skoczków nie będzie jednak podziwianie pięknych krajobrazów, a kompleks skoczni Lunet zbudowany z okazji Mistrzostw Świata w 1974 roku. Lunet z języka szwedzkiego oznacza spokój i chyba nie ma lepszego określenia dla tego wzniesionego w bardzo spokojnej, wręcz magicznej okolicy kompleksu skoczni. Organizacja Mistrzostw Świata wymusiła jednak renowację przestarzałego i bardzo zniszczonego centrum skoków. Przygotowania do wjazdu na plac budowy szły dość opornie i długo były torpedowane przez brak odpowiedniego projektu i burzliwą atmosferę społecznej niechęci do kolejnego pompowania publicznych pieniędzy. W związku z tym przebudowa rozpoczęła się dopiero po 2 latach od przyznania Szwedom imprezy. Największe zmiany zaszły na skoczni, której stary punkt konstrukcyjny wynosił 115 metrów. Projektanci całkowicie zmodyfikowali profil dużej skoczni, co pozwoliło na przesunięcie punktu konstrukcyjnego na 120 metr. Lifting przeszła również konstrukcja rozbiegu, na której stare drewniane elementy zostały zastąpione nowocześniejszymi, bo szklanymi i metalowymi strukturami. Pewnie wiele osób zastanawia się, dlaczego punkt konstrukcyjny normalnej skoczni, na której odbędzie się pierwszy konkurs, to jedynie 90 metrów. Prawda jest taka, że w założeniu miało być to właśnie popularne 95 metrów. Niestety Szwedom brakło funduszy i zostali oni zmuszeni do pozostawienia już nieco archaicznego K90. Niewystarczająca ilość środków spowodowała również, że tylko duża skocznia została pokryta igelitem, pozwalającym na trenowanie przez cały rok. Normalny obiekt nie załapał się na pokrycie zielonym tworzywem, gdyż koszt tego rodzaju dobrodziejstwa kompletnie nie kalkulował się władzom, które wolały przeznaczyć blisko 2 miliony euro na budowę mniejszej, bo 35-metrowej skoczni pozwalającej na rozwijanie młodych talentów i wydaje się, że jest to całkiem rozsądna decyzja. Na obu arenach zamontowano także dodatkowe konstrukcje dla nowych porcelanowych torów najazdowych. Zmieniono również profile najazdu, a także kąt nachylenia progów. Na dużej skoczni wynosi on standardowy 11 stopni, a na normalnej jest o pół stopnia mniejszy. Nowym elementem są także siatki osłaniające zeskok przed bocznym wiatrem. Warto dodać, że podczas zeszłorocznego konkursu wiatrołapy wisiały zdecydowanie za nisko, przez co część skoczków wybijała się ponad osłony, doznając sporych turbulencji w powietrzu. Bardzo nie spodobało się to trenerom, którzy natychmiastowo zgłosili sporo zastrzeżeń co do bezpieczeństwa na skoczni. Czego możemy oczekiwać po tych obiektach? Ja stawiam dolary przeciwko orzechom, że w nadchodzących dniach będziemy świadkami kilkukrotnego bicia rekordów i to na obu arenach. Czas przepędzić demony przeszłości, a Mistrzostwa Świata to dobra pora, by rozprawić się ze 105-metrowym skokiem Primoża Peterki z 13 marca 1996 roku i pobić rekord normalnej skoczni, bo jak nie teraz, no to już chyba nigdy. Bezpieczny nie jest także rekord Severina Freunda z zeszłorocznej próby w Pucharze Świata. 135 metrów to tylko 1 metr dalej niż wynosi heel size tej skoczni. Chętnych na poprawę tego rezultatu będzie wielu, ale nie należy zapominać, że to Stefan Kraft upodobał sobie kolekcjonowanie rekordów na tych najmniejszych z dużych skoczni.
Z okazji Mistrzostw Świata Jumper TV przygotował konkurs, w którym do wygrania są dwa egzemplarze Hill Size Magazine, który pokazuje skoki narciarskie od nieco innej, nieznanej dotąd strony. Wejdź w link do mojego Facebooka, który znajduje się pod tym filmikiem i zdobądź nagrodę. Konkurs trwa do końca lutego. Ja tymczasem Wam bardzo dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka Jumper TV. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału, jeżeli tylko spodobały Ci się tego rodzaju ciekawostki. Na razie, cześć!